Moi drodzy, ogromne gratulacje. W końcu na wasze konto trafiła 40. Marysiu, czy czujesz satysfakcję w 100%?
Tak jest.
Czuję ogromną, ale to zasługa mojej mamy, która
Ale to zasługa Marysi i Jacka.
Dobra, dobra.
zmiotła wszystkich, nie, zmiotła, jak to się mówi? Z planszy?
Z planszy, wszystkich zmiotła z planszy, dokładnie.
Jeszcze kilka par zostało, tak, na tej planszy.
<laughs> No, źle.
Pani Iwono, jak pani się czuła tutaj na parkiecie, na gwiazdorskim parkiecie?
Jak ryba w wodzie.
No.
Uwielbiam tańczyć i to było naprawdę bardzo fajne doświadczenie. Jestem osobą, która raczej stoi z tyłu zawsze, w tak zwanym drugim rzędzie. Natomiast czułam się super. Naprawdę w pewnym momencie nie było stresu, nie było tremy. Po prostu wyszłam i zatańczyłam.
Marysiu, wy z mamą macie cudowną relację. Jak było teraz w tym tygodniu? Czy iskry leciały, czy jednak dalej była tutaj, wiesz, klasa
Jacek, nic nie mów!
To może ja lepiej powiem, może to...
zachowana?
Było trudno, ale talerze nie latały.
<laughs>
Musiałyśmy znaleźć kompromis i tak naprawdę nie pokłóciłyśmy się ani razu strasznie.
Bo nie było. Nie było super.
Strasznie, ale było blisko. <laughs>
Nie, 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 nie. Tak.
Nie, naprawdę, bardzo fajna energia, bardzo...
Nie, ale Marysia trochę przejęła ster i pomagała mamie jak mogła, poprawiała ją. Nawet ja musiałem gdzieś uciec w jakiś dzień z treningu szybciej. Marysia została z mamą, jeszcze godzinę ponad, trenowały razem same, tak więc... No i widać efekty.
Mama trenowała sama.
Obie jesteśmy bardzo pracowite, więc zależało nam, żeby ten układ był naprawdę na wysokim poziomie.
Widziałam, jak trenowałyście, tam rozciągałyście się i tak dalej przed tańcem. Czy zawsze tak musicie wszystko do ostatniej chwili robić, żeby było perfekcyjnie?
Tak.
Jednak potrzebujemy też dużo mieć takiej energii, rozgrzane mięśnie, żeby dać z siebie jak najwięcej. I ja to mam we krwi od mojej mamy. Moja mama zawsze ćwiczyła, tańczyła, skakała, pływała i patrząc na nią
Tylko nie latałam jeszcze.
wyrastałam w takich samych warunkach i zawsze jestem po prostu jak najbardziej dogrzana, bo wiem, że muszę dać z siebie wszystko.
Ja wiem, że wy oprócz oczywiście spędzania życia prywatnego razem, również razem pracujecie. Jak, Marysiu, tobie się pracuje z mamą?
Nie mogłabym sobie wyobrazić innej partnerki. Moja mama jest osobą, której najbardziej ufam. W każdym kontekście nie będzie działać nigdy na moją szkodę. Możemy porozmawiać zawsze o wszystkim, nie mieć żadnych tajemnic i będzie mnie chronić. Jeśli coś będzie się działo, to zawsze stanie po mojej stronie.
A na jakiej zasadzie jest ta wasza współpraca?
Uważaj, uważaj, bo ten wywiad pójdzie do autoryzacji mamy, więc...
No, może Marysia powie.
Robimy wszystko, żeby było fajnie. I żeby było wizerunkowo fajnie, i żeby było na pudelku fajnie.
Tak.
I żeby wszyscy byli zadowoleni. Wszystkie strony.
Mama weryfikuje współpracę, czy córka też tam ma jakieś zdanie?
Nie no, mam.
Nie no, córka.
Mama najpierw weryfikuje, a potem jest druga weryfikacja u mnie, czy faktycznie korzystam z produktów, które mam promować, czy zgadzam się z filozofią marki i tak dalej, więc mama zajmuje się główną częścią, ja tutaj jestem bardziej od tworzenia materiałów, od podsyłania.
Kreatywności, tak.
Tak.
A która jest bardziej skora do negocjowania stawek?
Co na mnie? Ale co na mnie?
To do pani lub do Marysi pytanie.
Chyba mama, chyba mama.
Chyba żadna.
<laughs> Zależy, ale raczej myślę, że mama. Mama jest świetną osobą, z którą można pracować, naprawdę.
Dziewczyny.
Poczekaj, bo to było o negocjowaniu, my nie negocjujemy.
Okej. Czyli po prostu tak jest i tak zostaje.
Tak jest.
Bardzo pięknie Wam dziękuję za rozmowę. Wam dziewczyny i Tobie, Jacku. Trzymamy kciuki za kolejny odcinek i oby w kolejnym również była 40.
Trzymamy mocno kciuki.
Trzymajcie kciuki mocno.
Ja też trzymam.
Idziemy jutro trenować, także ćwiczymy dalej po następną 40.
A mama jutro na salę również wpadnie jako menadżerka?
Na pewno zerknąć z przyjemnością i z taką łezką, że już nie mogę więcej.